Tamtego wieczoru miał być powód do radości. Sala była starannie udekorowana, światła przygaszone, na białych obrusach błyszczały kieliszki do wina, a zapach róż mieszał się z aromatem potraw z kuchni. Skrzypce grały cicho w tle, a rozmowy gości przeplatały się z dźwiękiem sztućców. Mój starszy brat, Marek, uśmiechał się dumnie, obejmując swoją narzeczoną Kasię, a wokół nich zgromadzili się członkowie rodziny, przyjaciele i znajomi. Wszyscy świętowali ich miłość, ich przyszłość, ich szczęście. Wszyscy, oprócz mnie. Siedziałem z boku, w milczeniu, z kieliszkiem wody w dłoni. Nie dlatego, że nie chciałem uczestniczyć, ale dlatego, że nauczyłem się przez lata, że im mniej mnie widać, tym lepiej dla wszystkich. W tej rodzinie moje istnienie było jak cień, obecne, ale bez znaczenia. Nazywam się Adam Nowak, mam 34 lata. I choć Marek jest tylko 2 lata starszy, od dziecka czułem się, jakby dzieliły nas całe epoki, nie przez różnice w charakterze, lecz przez to, jak byliśmy traktowani. Mój ojciec, Stanisław, mężczyzna z surowym spojrzeniem i językiem ostrym jak brzytwa, zawsze miał faworyta. I nigdy nie krył się z tym. Ale tego, co zrobił tego wieczoru, nawet ja się nie spodziewałem. Kiedy nadszedł moment przemówień, ojciec wstał od stołu i podszedł na środek sali, stukając w kieliszek obrączką, jakby ogłaszał początek czegoś wielkiego. Skrzypce zamilkły. Rozmowy ucichły. Wszystkie oczy zwróciły się ku niemu. Zaczął mówić, głosem podniesionym, lecz lekko drżącym, pod wpływem wina. Chciałbym wznieść toast. Za mojego syna Marka. Uśmiechnął się z dumą, a Marek odwzajemnił uśmiech. To mężczyzna, z którego każdy ojciec mógłby być dumny. Ambitny, odpowiedzialny, zaręczony z cudowną kobietą. Oto mój powód do dumy. Goście bili brawo. Kasia miała łzy w oczach. Nawet ja się lekko uśmiechnąłem, bo choć bolało, wiedziałem, że Marek naprawdę zasłużył na szczęście. I wtedy ojciec wskazał na mnie. Bez cienia żartu. Bez litości. Bez chwili zawahania. A to, powiedział, wskazując palcem, to ciężar, który będę musiał nieść do końca życia. Zamarłem. W jednej chwili zrobiło się cicho jak w grobie. Nikt się nie zaśmiał. Nie było już skrzypiec, nie było bro. Była tylko moja twarz i dziesiątki spojrzeń skierowanych na mnie. Nie wiem, co bolało bardziej, jego słowa, czy milczenie wszystkich wokół. Nikt nie zaprotestował. Nikt nie powiedział, to było nie w porządku. Nawet moja matka, która siedziała 2 metry ode mnie, spuściła wzrok i udawała, że tego nie słyszała. Marek wstał, zszokowany. Tato, dlaczego?
Ale ojciec już się odwrócił i wrócił na swoje miejsce, jakby właśnie wygłosił coś wzniosłego, coś, co wszyscy powinni zapamiętać. Ja nie powiedziałem nic. Wstałem powoli. Odstawiłem kieliszek. Przeszedłem przez salę w absolutnej ciszy, jak więzień prowadzony na egzekucję. Nawet nie wziąłem płaszcza. Wyszedłem na zewnątrz, gdzie padał lekki śnieg, i poszedłem pieszo do domu, z krawatem poluzowanym i sercem, które nie chciało już dłużej bić. W tamtym momencie zrozumiałem coś ważnego. Nie jestem już w stanie dalej udawać, że to mnie nie rani. Ale jeszcze nie wiedziałem, że to, co nastąpi kilka dni później, będzie początkiem czegoś większego. Czegoś, co zmieni bieg mojego życia. Bo 3 dni po tym upokorzeniu, mój telefon zaczął dzwonić nieprzerwanie. Numer ojca. A kiedy w końcu odebrałem, usłyszałem coś, co przebiło nawet tamten wieczór. Po tym, jak wyszedłem z sali i zamknąłem za sobą drzwi tamtej haniebnej nocy, nie poczułem ulgi. Czułem pustkę. Byłem dorosłym mężczyzną, a mimo to miałem wrażenie, jakby ktoś we mnie w środku znowu otworzył ranę z dzieciństwa, tylko tym razem publicznie. Zaszyłem się w mieszkaniu, wyłączyłem telefon. 3 dni nie wychodziłem nigdzie. Nie odezwałem się do nikogo. Nie płakałem. Łzy nie chciały już ze mnie wychodzić. W głowie miałem jedynie jego słowa, powtarzające się jak echo w ciasnej klatce. To jest ciężar, który będę musiał nieść do końca życia. Ale to przecież nie zaczęło się wtedy. Ta rana była ze mną od dawna. Gdy miałem 6 lat, ojciec przychodził do domu późno i mówił mało. Gdy Marek rysował coś na kartce, pokazywał mu i słyszał. Piękne, synu. Będziesz wielkim architektem. A gdy ja próbowałem podejść z własnym rysunkiem, zrobionym z taką samą dziecięcą pasją, brał go do ręki, spojrzał i rzucał obojętnie na stół. Nie przeszkadzaj teraz. To były małe rzeczy, których nikt nie widział. Ale ja czułem je głęboko. W podstawówce zdobyłem drugie miejsce w szkolnym konkursie matematycznym. Wróciłem do domu dumny, z dyplomem w ręku. Ojciec nie spojrzał nawet. Tylko zapytał, kto był pierwszy? Pamiętam, że wtedy po raz pierwszy zapytałem mamę. Mamo, dlaczego tata mnie nie lubi? Odpowiedziała, że się mylę. Że ojciec po prostu nie okazuje uczuć tak jak inni. Ale z czasem zrozumiałem, że to nie była prawda. On potrafił kochać, tylko nie mnie. Gdy Marek jako nastolatek miał problemy w szkole, ojciec wstawał o 6 rano, żeby pomóc mu w nauce. Gdy ja miałem złamane serce po pierwszej miłości, powiedział tylko: mężczyźni nie płaczą. Weź się w garść. Z wiekiem różnice tylko się pogłębiały.
Marek skończył studia techniczne, dostał dobrą pracę, zarabiał porządnie. Ja poszedłem w stronę sztuki, czego ojciec nigdy nie zaakceptował. Dla niego byłem niepraktyczny, nielogiczny, marzyciel. Ale nie byłem leniwy. Pracowałem ciężko. Zarabiałem uczciwie. Byłem samodzielny. Nigdy nie prosiłem o pomoc. A jednak, w jego oczach, zawsze byłem zawodem. Po 3 dniach ciszy, telefon zaczął dzwonić nieprzerwanie. Gdy w końcu odebrałem, zanim zdążyłem się przywitać, usłyszałem głos pełen gniewu. Co ty sobie wyobrażasz? Jak śmiałeś wyjść z sali i zrobić z siebie ofiarę na przyjęciu twojego brata? Za nie mówiłem. Wszyscy teraz mówią tylko o tym, że Adam wyszedł z imprezy i popsuł atmosferę. To miała być jego noc. A ty jak zwykle musiałeś wszystko zepsuć. Zacisnąłem zęby. Łzy napłynęły mi do oczu, ale powstrzymałem je. Tato, powiedziałem cicho. Nazwałeś mnie ciężarem. Publicznie. Bo nim jesteś. Wykrzyczał bez namysłu. Od lat. Zawsze z problemami, zawsze z pretensjami. Marek nigdy się nie żalił. A ty? Ty cały czas szukasz winnych. I wtedy zrozumiałem, to nie był moment słabości. To była jego prawda. Nie było żadnego żalu w jego głosie. Żadnej refleksji. Dla niego ja naprawdę byłem ciężarem. Od zawsze. Po tej rozmowie przysiągłem sobie jedno. Nie będę więcej walczył o miejsce w sercu kogoś, kto nigdy nie chciał mnie tam wpuścić. I wtedy, po raz pierwszy w życiu, poczułem ulgę. Nie nienawiść. Nie wściekłość. Ulga. Ale droga do wolności nie była tak prosta, jak się wydaje. Bo gdy próbujesz odciąć się od tego, co cię rani, przeszłość wciąż potrafi znaleźć sposób, by cię dogonić. Po tej rozmowie z ojcem, gdy wyrzucił mi, że zepsułem przyjęcie mojego brata, coś we mnie pękło. Nie po raz pierwszy słyszałem od niego bolesne słowa, ale pierwszy raz dotarło do mnie z pełną mocą, że już nic się nie zmieni. Dotąd nosiłem w sobie iluzję, może naiwną, może dziecinną, że jeszcze kiedyś usłyszę od niego, przepraszam. Myliłem się. Ale teraz już wiedziałem. Tego dnia nigdy nie będzie. Wysłałem mu jedną wiadomość, krótką, zimną, pozbawioną emocji. Nie będziemy już rozmawiać. Życzę zdrowia. Adam. W odpowiedzi dostałem tylko zastanów się, zanim zrobisz kolejny głupi krok. Nie odpisałem.
Od tego momentu nastała cisza. Ale nie była to zwykła cisza. To była ta cisza, która wisi w powietrzu po eksplozji. Taka, która nie daje spokoju. Która nie jest ulgą, tylko przypomnieniem tego, co się skończyło, zanim naprawdę się zaczęło. Rodzina milczała. Marek milczał. Mama nie napisała ani słowa. Jakby wszyscy bali się naruszyć ten nowy układ, w którym ja, jak zawsze, stałem z boku. Tylko że tym razem to był mój wybór. Byłem sam. Pamiętam dokładnie tamte dni. Długie wieczory, kiedy siadałem przy oknie z herbatą i słuchałem deszczu, który bębnił o szybę. Myślałem o dzieciństwie. O tym, jak często próbowałem zasłużyć na uznanie. Jak często wracałem ze szkoły z dobrymi ocenami tylko po to, by usłyszeć: Marek miał lepsze. Myślałem o świętach, przy których zawsze siadałem na końcu stołu. O prezentach, które były na odczepnego. O rozmowach, w których nigdy nie brałem udziału, bo nikt mnie nie pytał o zdanie. Ale to nie żal mnie paraliżował. To było poczucie pustki, które narastało od lat, a teraz wreszcie miało przestrzeń, by się rozlać. I wtedy coś się we mnie przełamało. Nie chciałem już więcej próbować być częścią miejsca, które nie chciało mnie znać. Podjąłem decyzję. Spakowałem walizki. Zrezygnowałem z pracy w biurze, której i tak nienawidziłem. Wynająłem małe mieszkanie w innej dzielnicy Krakowa, daleko od rodzinnego domu. Zacząłem szukać czegoś nowego, choć nie wiedziałem jeszcze czego. Byłem zagubiony. I samotny. Ale pierwszy raz od dawna nie czułem się niechciany. Bo nikt mnie nie oceniał. Nikt nie mówił, co powinienem robić. Nikt nie porównywał mnie z Markiem. Codziennie wstawałem rano i zmuszałem się, by wyjść. Na spacer. Do kawiarni. Do biblioteki. Gdziekolwiek. Potrzebowałem ciszy, która leczy, a nie zabija. To właśnie w jednej z takich bibliotek poznałem ją. Nazywała się Ania. Miała ciche spojrzenie i głos, który brzmiał, jakby mówił szeptem nawet, gdy wypowiadała najprostsze zdania. Pracowała tam jako wolontariuszka, pomagała dzieciom uczyć się czytać. Zobaczyła mnie, gdy któregoś dnia siedziałem w czytelni, wpatrzony bezmyślnie w otwartą książkę. Czy wszystko w porządku? Zapytała z troską. Zacząłem odpowiadać automatycznie. Tak, dziękuję, ale głos mi się załamał. Nie wiem dlaczego, ale po raz pierwszy od tygodni łzy napłynęły mi do oczu. Ona nie odwróciła wzroku. Nie speszyła się.
Usiadła naprzeciwko i nic nie mówiła. Po prostu była. I to właśnie wtedy, w tej bibliotece, w ciszy pełnej zrozumienia, poczułem coś, czego nie czułem nigdy wcześniej. Akceptację. Nie znała mnie. Nie wiedziała, kim jestem. Nie znała mojej historii. A mimo to nie musiałem niczego udowadniać. To spotkanie zmieniło bieg wydarzeń. Bo czasem jedno ludzkie spojrzenie potrafi rozbić mur, który budowaliśmy przez całe życie. Z czasem człowiek przestaje czekać na coś, co nigdy nie nadejdzie. Przestaje wypatrywać SMS-ów, które nie zostaną wysłane. Przestaje sprawdzać skrzynkę, czy przypadkiem nie ma listu, choć wie, że nikt go nie napisze. Przestaje nawet marzyć, że kiedyś ktoś zapuka do drzwi i powie: przepraszam. Myliłem się. I właśnie wtedy, w tej rezygnacji, rodzi się coś nowego. Nie gniew. Nie gorycz. Tylko życie. Własne, niezależne życie, zbudowane z dala od tego, co bolało. Mijały miesiące. Biblioteka, w której poznałem Anię, stała się moim drugim domem. Czasem przychodziłem tylko po to, by usiąść obok niej i patrzeć, jak pomaga dzieciom uczyć się czytać. Nie była wylewna. Ale w jej obecności czułem się prawdziwy. Z czasem zaczęliśmy rozmawiać więcej. O książkach, o muzyce, o dzieciństwie, o tym, co nas formuje i co nas łamie. Powiedziała mi, że jej ojciec zmarł, gdy miała 7 lat. Że nigdy nie miała szansy usłyszeć od niego nic złego, ani nic dobrego. I że może właśnie dlatego potrafi tak mocno słuchać. W pewien listopadowy wieczór, gdy ulice tonęły we mgle, a światła latarni odbijały się w kałużach jak ciche myśli, zaprosiłem ją do siebie. Upiekłem ciasto, nieudolnie. Zaparzyłem herbatę. Rozmawialiśmy do późna. I wtedy po raz pierwszy w moim dorosłym życiu ktoś zapytał mnie, a co ty czujesz? Nie co zrobiłeś, nie dlaczego nie osiągnąłeś więcej, nie czemu się nie starasz. Tylko, co ty czujesz, Adam? To pytanie zmieniło wszystko. Zacząłem uczęszczać na terapię. Nie z powodu depresji, choć smutek był we mnie głęboki. Ale z potrzeby rozumienia siebie, zrozumienia, dlaczego całe życie czułem się nie dość dobry. Dlaczego bałem się pokochać, skoro przez tyle lat nie czułem się kochany? Dlaczego milczałem, gdy trzeba było krzyczeć? Dlaczego uciekałem, zamiast walczyć? Terapia była trudna. Zmuszała mnie do konfrontacji z obrazami z dzieciństwa, z uczuciami, które ukrywałem pod pozorem radzenia sobie. Ale krok po kroku uczyłem się budować nową tożsamość. Nie jako ten drugi syn.
Nie jako ciężar. Tylko jako ja, Adam. Człowiek z błędami, ale też z godnością. Z czasem otworzyłem małą pracownię graficzną. Tworzyłem ilustracje do książek dla dzieci, projektowałem okładki. Nie zarabiałem fortuny, ale po raz pierwszy robiłem coś, co dawało mi sens. Ania była przy mnie. Nie jako wybawicielka, ale jako świadek mojej przemiany. Dzięki niej i dzięki pracy nad sobą zrozumiałem, że najważniejsze nie jest to, jak zaczynasz życie, ale jak kończysz historię, którą inni próbowali napisać za ciebie. Pewnego dnia, gdy kończyliśmy wspólnie projekt do szkoły podstawowej, Ania spojrzała na mnie uważnie i zapytała. Czy wciąż myślisz o ojcu? Zamilkłem. Bo tak, myślałem. Nie z tęsknotą. Nie z nadzieją. Z ciekawością. Zastanawiałem się, czy kiedyś zrozumie, co zrobił. Czy będzie miał odwagę spojrzeć mi w oczy. Czy doczeka dnia, w którym zabraknie mu mnie obok i będzie za późno. I wtedy otrzymałem list. Nie elektroniczny. Prawdziwy, papierowy, z odręcznym pismem, którego nie widziałem od lat. Od mojego brata, Marka. Adamie, ojciec jest chory. Schudł, ma trudności z poruszaniem się. Wiem, że nie macie kontaktu, ale coś się w nim zmieniło. Ostatnio zaczął mówić o tobie. Nie z pogardą. Z żalem. Jeśli znajdziesz w sobie choć cień chęci, przyjedź. Nie dla niego. Dla siebie. Kropka. Zamknąłem list i długo nie mogłem podnieść wzroku. Nie wiedziałem, czy jestem gotów wracać. Nie wiedziałem, czy chcę go widzieć. Ale wiedziałem jedno. Tym razem to ja zdecyduję, jak zakończy się ta historia. Nie wraca się łatwo do miejsc, w których nauczono cię, że jesteś zbędny. Droga powrotna do domu mojego dzieciństwa była nierzeczywista. Mijając znajome ulice, witryny, ogrody, miałem wrażenie, jakbym oglądał film z dawnych lat, znajomy, ale już nie mój. Dom był ten sam. Jasnoszare ściany, drewniany ganek, dźwięk furtki, który znałem od zawsze. Ale ja nie byłem już tym samym Adamem. Zapukałem. Otworzył Marek. Jego twarz była napięta, spojrzenie niepewne. Czeka, powiedział cicho. Leży w salonie. Nie chodzi od kilku tygodni. Wszedłem powoli. Każdy krok brzmiał w mojej głowie jak echo wspomnień, jak tykający zegar. Czułem napięcie w klatce piersiowej, jakby mój organizm próbował zrozumieć, czy to miejsce wciąż jest zagrożeniem. I wtedy go zobaczyłem. Ojciec, Stanisław Nowak. Leżał na kanapie, siwy, wychudzony, z oczami zapadniętymi głęboko w twarz, której kiedyś się bałem. Nie wyglądał jak mężczyzna, który kiedyś panował nad domem silnym głosem i jeszcze silniejszą krytyką.
Wyglądał jak cień człowieka. Spojrzał na mnie. Przez chwilę tylko patrzył. Nie odezwał się. Zacisnął lekko palce na poduszce, jakby walczył ze sobą, by wypowiedzieć cokolwiek. Usiadłem na krześle obok. Marek mówił, że chorujesz, zacząłem spokojnie. Przyszedłem, bo nie chcę, żebyś umarł z moim milczeniem na sumieniu. Nie odpowiedział. Nie przyszło ci nigdy do głowy, ciągnąłem, że twój syn potrzebował ojca, a nie sędziego? Jego usta lekko się poruszyły, ale głos był słaby. Ja nie wiedziałem, że to tak bolało. Nie wiedziałeś? Przerwałem, tym razem ostrzej. Kiedy nazwałeś mnie ciężarem przy 40 osobach? Czy może wtedy, gdy przez całe życie porównywałeś mnie do Marka, jakby on był człowiekiem, a ja pomyłką? Milczał. W jego oczach pojawiła się wilgoć. Ale ja nie mówiłem już z gniewem. Mówiłem, bo musiałem to z siebie wyrzucić, zanim odejdę na zawsze. Wiesz, ojcze? Już ci wybaczyłem. Nie dla ciebie. Dla siebie. Bo nie chcę, żeby reszta mojego życia była kontynuacją bólu, który zostawiłeś. Spojrzał na mnie, pierwszy raz tak głęboko. I wtedy wypowiedział tylko jedno słowo. Przepraszam. Nie był to wielki gest. Nie było dramatycznych scen. Nie padliśmy sobie w ramiona. Ale to wystarczyło. Wstałem. Żegnaj, tato. I wyszedłem. Nie obejrzałem się. Nigdy więcej nie wróciłem do tamtego domu. Ojciec zmarł kilka miesięcy później. Marek zadzwonił. Powiedział tylko, że tata zostawił dla mnie list. W liście było jedno zdanie. Może nie umiałem być ojcem, ale ty nauczyłeś się być człowiekiem lepszym ode mnie. Kropka. Dziś mam własne życie. Własny dom. Własny głos. Za nią tworzymy cichy świat, bez porównań, bez krzyków, bez ocen. Uczę dzieci w warsztatach artystycznych, pokazując im, że każde z nich ma w sobie wartość, niezależnie od tego, co ktoś kiedyś powiedział im w złości. Czasem ktoś pyta, czy nie żałuję, że nie próbowałem zbliżyć się bardziej do ojca. Odpowiadam. Przebaczenie to nie powrót. To decyzja, że nie będziesz już dłużej nosił cudzego ciężaru. I to wystarczy. Ta historia nie jest o nienawiści. To opowieść o tym, jak boli brak miłości. Ale też o tym, jak silny potrafi być człowiek, gdy przestaje szukać jej tam, gdzie nigdy jej nie było. Adam nie wygrał, bo jego ojciec przeprosił. Adam wygrał, bo już nie potrzebował, by to usłyszeć. A czasem to właśnie jest prawdziwa wolność.